Wygląda groźnie, ale idziesz tak lekkim oczywiście za, za kolem.
Tylko wygląda pionowo, tak?
Eee, I tak jak mówiłem, znam boczną ścieżkę, bo główna ścieżka, widzisz, prowadzi przez te kamienie, co tu widzisz, które się
Okej.
A kamienie się osypują.
rzeczywiście e, w, usuwają spod nóg, jak, jak idziesz, dlatego my pójdziemy tak troszkę boczkiem i potem e, ja w życiu jeszcze nie widziałem półwęża tutaj, e, aczkolwiek e, przyznam, że był to powód, dla którego Zujen stwierdziła, że nie idzie, bo gdzieś w środkowym Wietnamie nastąpił wysyp zielonych węży.
A są tu jakieś węże? Tutaj.
Natomiast środkowy Wietnam jest od nas na szczęście jakieś sześćset kilometrów. I to są takie węże, co tu na drzewach siedzą, a my tu obok drzew będziemy przechodzić dokładnie dwadzieścia metrów.
Emi weszła na wielką górę, w sensie
Jeszcze nie
Nie no,
jeszcze nie weszła.
weszła.
nie jesteśmy nawet jeszcze w jednym...
Ani nie weszła, ani nie zeszła.
Tam jest wielka góra.
Wszystko się okaże.
Tu są ruszające się pod nogami kamienie i wąskie ścieżki. I ogólnie jest cool.
Weszliśmy na najbliższą i podobno najłatwiejszą górkę i moje
Nie, nie najłatwiejszą. To właśnie mówiłem, że trywialna nie jest. Ona jest niska, ale całkiem stroma, na, szczególnie na początku.
wchodzenie na górki jest bez sensu, bo wchodzicie, a potem musicie zejść.
Tak, schodzenie jest bez sensu, z tym się zgodzę, ale od wchodzenia się bardzo ładne pośladki robią.
I tutaj był ten zielony wąż, o którym Zujen mówiła.
Tak, e, niestety, trzeba będzie uważać. Mamy ładne fotki z samowyzwalacza.
I wieje.